Z lekką tremą mówię Państwu dzień dobry. Ja nazywam się Mateusz Małek, a nasz program BT News. Jedna z najważniejszych firm dla polskiej gospodarki, Blachotrapez, swoimi korzeniami sięga 50 lat. O tym, co w tym roku udało się osiągnąć, a o tym, co jeszcze przed nami, porozmawiam z Rafałem Michalskim, prezesem Grupy Kapitałowej Blachotrapez. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Był to bardzo szczególny i pracowity okres. Czego w tym czasie udało się dokonać?
No, pierwsze, o czym warto powiedzieć, to jest to piękne studio, w którym teraz jesteśmy, z którego Państwa bardzo serdecznie witam. Kolejną rzeczą jest na pewno fabryka rynien KROP. To jest takie nasze nowe dziecko, które ciągle rozwijamy, które swoimi wynikami w ogóle przeszło najśmielsze oczekiwania i to tylko nas utwierdza w przekonaniu, że na rynku była potrzeba na nowy rodzaj rynien, była potrzeba na nową jakość, także bardzo się cieszymy, że mamy coraz więcej klientów. Cieszę się, że w ogóle możemy się wyrabiać. To tylko dobry znak przed tym, że przyszły rok będzie należał naprawdę już wyłącznie do naszej firmy, jeżeli chodzi o rynek rynien.
Wspomniał prezes o tym, co było najważniejsze, ale te rzeczy najważniejsze zostały zauważone również przez zewnętrznych odbiorców. To chyba cieszy.
Tak, na pewno to bardzo cieszy. Zostaliśmy docenieni w wielu różnych ogólnopolskich konkursach. Był to LaurKonsumenta, OrłyPolskiegoBudownictwa, była to Nagroda PolskaJakość. To są wszystko nagrody, w których o tym, kto zostaje laureatem, decydują po prostu konsumenci. Dlatego jeszcze bardziej dziękuję i jeszcze raz dziękuję naszym klientom, że nas w taki sposób docenili.
OsobowośćBranży, zasłużony dla polskiego budownictwa. Takie nagrody otrzymał prezes. Zapomniał prezes o tym wspomnieć.
A to już wedle uznania ludzie przyznają. Ja się z tego bardzo cieszę.
Wspomniał prezes o fabryce Kropa, ale było jeszcze kilka spektakularnych rzeczy, zwłaszcza w ostatnim czasie kilka miało miejsce. O czym warto pamiętać?
Na pewno warto pamiętać o naszych nowych produktach. To jest blachodachówka Estima, blachodachówka Enigma i teraz nasz najnowszy produkt, czyli blachodachówka z posypką z kruszywa mineralnego Thunder. To jest produkt, myślę, że to jest produkt na skalę światową. To jest produkt, którego nikt nie posiada. To jest produkt, na który my posiadamy patent, który przeszedł wszystkie badania i certyfikacje z takim skutkiem, jakiego się nikt na początku tego projektu nie spodziewał. Także myślę, że to jest bardzo ważna rzecz w naszym portfolio. No i ostatnią taką Równie ważną rzeczą, która też nas troszeczkę wypuszcza na inne obszary, jest umowa z firmą Unimot, która pod marką Avia Solar oferuje rozwiązania fotowoltaiczne, które my do swojej oferty wprowadzamy. Ja jestem przekonany, że z naszą siecią sprzedaży, gdzie mamy 400 handlowców, 160 punktów sprzedaży, że staniemy się liderem w sprzedaży fotowoltaiki wspólnie właśnie z firmą Unimot. Myślę, że nastąpi to w ciągu roku, maksymalnie dwóch.
Do firmy Blachotrapez dołączył prezes już kilka ładnych lat temu. Z roku na rok firma, wiąże się to z osiąganiem sukcesów, z roku na rok podnosi swoje przychody. Podobnie miało to miejsce w tym roku, ale zdarzyło się też coś bardzo spektakularnego, czyli po raz pierwszy firma Blachotrapez znalazła się na liście 500 Rzeczpospolitej, została nagrodzona również jako firma najważniejsza dla polskiej gospodarki.
Na pewno tak. No, przez ostatnie 6 lat udało nam się osiągnąć wzrost przychodów z 250 milionów do 630 milionów. Myślę, że jest duża szansa, że ten rok zamkniemy siódemką z przodu. Także ta pozycja na liście Rzeczpospolitej troszeczkę wzrośnie, a w zasadzie spadnie, no bo tam po prostu im bliżej numeru jeden, tym się jest większą firmą. Ja myślę, że to jest wielka zasługa tego, że zaczęliśmy wykorzystywać potencjał naszych ludzi. Raz, że pracują tutaj ludzie, pracowali i pracują nadal ludzie, których bardzo cenię, ludzie, którzy bardzo wiele do tej firmy wnieśli. Natomiast to też, o czym chciałbym powiedzieć, to to, że bardzo wiele nowych osób do nas dołączyło, bardzo wielu nowych pracowników, bardzo, bardzo cennych, szczególnie z firm, no nie bójmy się tego słowa, konkurencyjnych, którzy to ludzie docenili jednak u nas komfort pracy i ta kultura organizacyjna jest na troszeczkę innym poziomie, na dużo bardziej nowoczesnym. Przypomnijmy, że u nas firmą nie zarządzają właściciele, u nas firmą zarządzam ja plus dyrektorzy i my wychodzimy z założenia, że no, u nas w zasadzie w firmie można robić wszystko, o ile robi się swoje. I tutaj bardzo fajną taką usłyszałem rzecz niedawno, że to, co jest w naszej firmie fajnego, to to, że nie trzeba swojego przełożonego kłamać. Można mu po prostu powiedzieć o wszystkim i człowiek nie ma lęku, że zostanie oceniony w niewłaściwy sposób, bo to, co jest jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą, na której wszystko stoi, to, co nam się udaje, to jest właśnie system ocen i to, że oceniamy ludzi nie za to, kim są, nie za to, jakie mają poglądy, nie za to, skąd pochodzą, nie za to, czy są góralami, czy są warszawiakami, czy tak jak ja z Dolnego Śląska. Oceniamy ludzi za konkretne wyniki, za pracę, za to, na co się umówiliśmy i zawsze dotrzymujemy słowa. I myślę, że dzięki temu jest tak wielki napływ ludzi do naszej firmy i za to im bardzo dziękuję.
Kapitał ludzki to bez wątpienia jedno z najważniejszych atutów firmy Blachotrapez. Ale niestety w 2020 roku wydarzyło się coś, co zaskoczyło właściwie cały świat. Mam tutaj na myśli pandemię COVID-19. Jak ona wpłynęła na rozwój firmy?
Na sam rozwój firmy jako tako nie wpłynęła, bo jak wiemy, branża budowlana funkcjonowała w tym czasie całkiem nieźle, zresztą dalej funkcjonuje. Jak popatrzymy na wskaźniki, które dotyczą branży budowlanej, to tam się wszystko świetnie rozwija, może poza tymi takimi wielkimi inwestycjami, to jednak ten segment budownictwa indywidualnego się rozwija. No może pomijając te problemy z pozwoleniami na budowę, ale mimo wszystko jednak no nie ma tam takich blokad, które by mogły spowodować, że ludzie nie zamawiają dachów. Także my jako tako nie odczuliśmy tego, jeżeli chodzi o sprzedaż, natomiast na pewno organizacyjnie trochę nam to skomplikowało spraw i wymagało od nas, nadal zresztą wymaga tego, żeby poukładać organizacyjnie pracę w naszych biurach, żeby właśnie zachować ten dystans społeczny, żeby nosić maseczki, żeby dbać o higienę tak jak trzeba.
W tym okresie udało się wejść na rynek zupełnie nowym rozwiązaniem. Co tutaj firma zaproponowała odbiorcom w czasie tego okresu pandemii?
No, usługa Ekspres Dach to jest niewątpliwie coś, co w skali Polski jest teraz w ogóle przedmiotem dywagacji bardzo wielu osób, jak to się udało firmie Blachotrapez, że pojawił się ktoś, kto spowodował, że kompletny dach w ciągu 72 godzin znajduje się na budowie. Jest to często szybciej niż buty z popularnych serwisów internetowych. I to, co jest najważniejsze, jest to kompletny dach, bo na początku komentarze wokół naszej usługi były takie, że przecież to każdy ma u siebie na placu blachę modułową, każdy ją sobie może przywieźć samochodem, ale proszę Państwa, to nie jest blacha modułowa, to jest kompletny dach. Jeżeli ktoś kiedyś krył dach albo jest w branży pokryć dachowych, to wie, że na dach składa się nie tylko połać, że to są wszelkie obróbki, wkręty, okna, rynny, folie. To jest cała, cała kompletna paczka, która przyjeżdża na budowie w ciągu 72 godzin od zamówienia. Śmiem twierdzić, że w czasie pandemii jest to szybciej niż buty z popularnych serwisów, bo zamawiam buty akurat przez internet i zwykle czekam dłużej niż nasz klient czeka na dach.
Nie wszystkim w okresie pandemii oczywiście poszczęściło się tak jak firma Blachotrapez. Nie mówię tutaj tylko o szczęściu, ale o zaangażowaniu i pracy. Na niektórych spadło nieszczęście, z którym nie była sobie firmy w żaden sposób poradzić. W jaki sposób Blachotrapez odnalazł się w tym i w jaki sposób pomagał innym?
My w ogóle wychodzimy z założenia, że nasza pozycja i to, że udało nam się rozwinąć przez tyle lat do takiej skali, w jakiej teraz jesteśmy, to nas jednak do czegoś zobowiązuje. Więc my jak najszybciej podjęliśmy decyzję o tym, żeby udostępnić ponad 10 tysięcy maseczek dla naszych dekarzy, którzy no, wykonują tą pracę z klientem. Może nie tak bezpośrednio, ale również tam z tym klientem mają kontakt, ale też ze swoimi współpracownikami, dlatego udostępniliśmy im te maseczki, ale także wsparliśmy Szpital w Rabce Zdroju oraz Instytut Gruźlicy i Chorób Płuc. Kupiliśmy pompy strzykawkowe, także no to, co się dało zrobić, to, czego mamy najwięcej, czyli po prostu środki finansowe, tym się chcemy dzielić po prostu, bo na zarabianiu pieniędzy się po prostu znamy, no i tymi pieniędzmi się chcemy dzielić z innymi ludźmi.
Można powiedzieć, że firma Blachotrapez jest ambasadorem polskiego sportu. Na ten czas też nie wyłączyła się z pomocy zawodnikom. Jak ta pomoc wygląda?
Oczywiście my bardzo duże nadzieje wiążemy z polskim sportem, jeżeli chodzi o budowanie świadomości naszej marki. To poskutkowało tym, że jesteśmy sponsorem, oficjalnym sponsorem polskich skoczków narciarskich, jesteśmy sponsorem Wierchów Rabka oraz też no, kilku mniejszych inicjatyw, które są reprezentowane przez zawodników indywidualnych. Ale tak, zdecydowanie tak, polski sport to jest nasz kierunek i myślę, że będziemy tam już zawsze obecni.
Wychodząc naprzeciw klientów, nawet tych, którzy zakupili nasze dachy lata temu, organizujemy konkursy. Niedawno zakończył się jeden, wcześniej też organizowaliśmy tego typu konkursy. Skąd pomysł na tego typu rozwiązania?
Chcemy, żeby nasi klienci, mimo tego, że no, może to jest takie trochę przykre, przewrotnie powiem, że naszego klienta w życiu to raczej zobaczymy tylko raz. Klient już do nas nie wróci, ale to jest, tak jak mówię, trochę takie przekorne, bo to dobrze, że do nas nie wróci, bo nasze gwarancje i nasza jakość dają pewność tego, że klient nie będzie musiał więcej tego dachu wymieniać. Natomiast chcemy, żeby klienci byli w naszym życiu i faktycznie organizujemy konkursy jak Jesteś Twardzielem czy Dachy w obiektywie, gdzie nasi klienci mogą się faktycznie z nami dzielić naszymi realizacjami, bo my wiemy, że oni są zadowoleni, oni są naprawdę zadowoleni z dobrego, fajnego dachu i chcemy dać im szansę, żeby mogli się tym z nami podzielić.
Jakie są plany na najbliższy okres? Czego mogą się spodziewać odbiorcy w najbliższym czasie?
Na pewno chcemy dalej się rozwijać i chcemy dalej wdrażać nowe produkty. W systemach rynnowych mamy pomysł na co najmniej dwa albo i nawet trzy nowe SystemyRynnowe. Już są maszyny zamówione, także niedługo będziemy mogli o tym rozmawiać. Na pewno chcemy zaskakiwać naszych klientów coraz to nowymi wzorami, bo wiemy, że klienci są coraz bardziej wymagający, budownictwo się zmienia, gusta się zmieniają, architektura się zmienia, my chcemy nadążać właśnie za tymi zmianami, także myślę, że w przyszłym roku można też się spodziewać nowych produktów, jeżeli chodzi o pokrycia dachowe.
Drodzy Państwo, śledźcie nas na naszym kanale facebookowym. Kolejny odcinek już za tydzień. Ja tymczasem żegnam się z Państwem. Dziękuję bardzo. Moim gościem był Rafał Michalski, prezes Grupy Kapitałowej Blachotrapez. Dziękuję bardzo.